Po zakończeniu działań wojennych wiele militarnych baz i sprzętów zostało porzuconych. Co jakiś czas takie stare wojenne machiny są odnajdywane w zasadzie na całym świecie. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka przykładów niezwykłych, porzuconych obiektów wojskowych. Zapraszam do oglądania. S S Bloody Marsh. drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku niemiecki U-boot wystrzelił swoją torpedę, która trafiła w amerykański tankowiec o nazwie S S Bloody Marsh u wybrzeży Kalifornii Południowej. Statek odbywał swój dziewiczy rejs z Nowego Jorku do Houston z prawie dziewiętnastoma milionami litrów ropy na pokładzie. Podczas ataku zginęło trzech członków załogi. Na szczęście reszcie ekipy udało się uciec na tratwach ratunkowych tuż przed tym, jak druga torpeda uderzyła w statek i przełamała go na pół, powodując jego zatonięcie. Urzędnicy Narodowej Administracji Oceanicznej i Atmosferycznej obawiali się, że ze statku Bloody Marsh może wyciekać ropa i dodali go do listy potencjalnie zanieczyszczających wraków. Zespół naukowców próbował odnaleźć wrak w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale bez powodzenia. W ubiegłym roku badacze ponownie przeszukali to miejsce i tym razem udało im się znaleźć wrak tankowca. Udało im się go zlokalizować w pobliżu niewielkich plam ropy, które zostały zidentyfikowane na zdjęciach satelitarnych. Zespół znalazł wrak za pomocą zdalnie sterowanych podwodnych pojazdów, które zarejestrowały nagranie przedstawiające rdzewiejący statek pokryty gruzem. Zespół dość dokładnie przeszukał teren, ale przy wraku brakowało części statku, w tym dziobu i niektórych zbiorników ładunkowych. Na szczęście nie stwierdzono tam jakiegoś większego wycieku oleju, choć pojemniki, w których przechowywany był olej, mocno już skorodowały, to nadal są w stanie zabezpieczyć substancję. Miejmy nadzieję, że kolejnym ekipom uda się poprawnie zabezpieczyć ten wrak i nie dopuścić do skażenia środowiska wodnego. Lager trzy. Kiedy nazistowskie Niemcy wciąż się rozwijały, ich siły zbrojne Wehrmacht rozpoczęły budowę szeregu obiektów szkoleniowych i kwater mieszkalnych w wielu niemieckich lasach. Jeden z nich, znany jako Frostzinna Lager trzy lub Lager Adolfa Hitlera, został zbudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, około godziny drogi na południe od Berlina. Zawierał w sobie żołnierskie koszary, budynki administracyjne, więzienie i wiele innych pomieszczeń użytkowych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku baza stała się miejscem szkolenia dla kierowców czołgów. Po drugiej wojnie światowej sowieckie wojsko przejęło kontrolę nad nieruchomością i początkowo wykorzystywało ją jako ośrodek dla uchodźców z Europy Wschodniej i byłych więźniów obozów koncentracyjnych. W oczekiwaniu na deportację przetrzymywano tam wysiedlonych wbrew ich woli ludzi.
Począwszy od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku baza została przekształcona w miejsce szkolenia przyszłych przywódców N R D. Następnie obiekt zamienił się w uniwersytet specjalizujący się w naukach politycznych i prawnych. Armia Czerwona nadal wykorzystywała i rozbudowywała ten teren, który po czasie rozrósł się o budynki gospodarcze, a nawet kino i zoo. Sowieci opuścili to miejsce pod koniec lat osiemdziesiątych, gdy Związek Radziecki stanął w obliczu narastających problemów finansowych. Niemcy ponownie przejęły tę placówkę, ale nie do końca wiedziały, co z nią począć. Fotograf André Jose wykonał wiele zdjęć, na których uwiecznił stare, rozpadające się radzieckie obiekty, mieszkania, domy, dzieła sztuki i połamane meble. Na zdjęciach widać też zrujnowaną salę gimnastyczną, stare bloki mieszkalne i biurka sprzed kilkudziesięciu lat. Od tego czasu większość tych budynków została już zburzona. Nieoznakowany grób. Pod koniec września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku alianci rozpoczęli operację zwaną Market Garden. Misja miała na celu uwolnienie Holandii spod nazistowskiej kontroli i wkroczenie do północnych Niemiec. Tysiące spadochroniarzy wylądowało wówczas na kluczowych mostach w całym kraju, wyzwalając przy tym kilka regionów. Misja ta miała jednak swoją cenę. Podczas jej trwania zginęło od piętnastu do siedemnastu tysięcy żołnierzy. Przy okazji niedawnego przeszukiwania pola w gminie Best, holenderski poszukiwacz skarbów, wykorzystując wykrywacz metalu, znalazł coś niesamowitego. Była to porcja amunicji wraz z nieśmiertelnikiem należącym do niemieckiego żołnierza, który został pochowany w nieoznakowanym grobie. Jego szczątki znajdowały się na dnie okopu, ale w pobliżu nie było jakichkolwiek innych ciał ani sprzętu. Służba Ratownictwa i Identyfikacji Królewskiej Armii Holandii prowadzi obecnie dochodzenie w tej sprawie. Mają oni nadzieję zidentyfikować żołnierza poprzez dane na jego nieśmiertelniku. Zatopiony samolot. Kilka dni po odnalezieniu nieoznakowanego grobu niemieckiego żołnierza świat obiegły wieści o tym, że pewien nurek amator, Mark Saracen, odkrył na dnie jeziora Simon w Quebecu ten zatopiony samolot z czasów drugiej wojny światowej. Policja poinformowała miejscową prasę, że Saracen zrobił zdjęcia obiektu, który mógł przypominać właśnie samolot. W śledztwo jest również zaangażowana armia kanadyjska. Saracen stwierdził, że podczas nurkowania uderzył w śmigło samolotu, a po chwili spostrzegł ciała w beczkach z naftą na pokładzie zatopionego pojazdu.
Nie jest on jednak w stanie udostępnić zdjęć i nagrań ze swoich odkryć, ponieważ władze nadal prowadzą pracę nad potwierdzeniem jego odkrycia. Urzędnicy nie ogłosili jeszcze, czy podejrzenia Saracena o tym, że obiekt jest jakimś samolotem z czasów drugiej wojny światowej, są słuszne. Twierdza Suomenlinna. Budowa fińskiej fortecy morskiej, znanej jako twierdza Suomenlinna, rozpoczęła się w tysiąc siedemset czterdziestym ósmym roku na sycylijskich wyspach w porcie w Helsinkach. Baza, zwana wówczas jako Viapori, znajdowała się pod kontrolą Szwedów od tysiąc osiemset ósmego roku, kiedy to przejęli ją Rosjanie. Finlandia uzyskała autonomię w kolejnym roku, ale baza wciąż pozostała w rękach rosyjskich do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy kraj ten stał się w pełni niezależny. Rząd fiński zmienił nazwę tego miejsca na Suomenlinna, co oznacza po prostu Zamek Finlandii. Z biegiem lat twierdza rozrosła się do około dwustu budynków i rozciąga się na sześciu wyspach. W czasie drugiej wojny światowej w bazie znajdowała się flota okrętów podwodnych, jednostki przeciwlotnicze i artyleryjskie. Po zakończeniu wojny w Suomenlinnie zostało tylko kilka porzuconych jednostek wojskowych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku wojsko zabrało wszystkie elementy militarne, a miejsce to zostało udostępnione cywilom. Wiele budynków zostało przerobionych na cele mieszkalne. Suomenlinna została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Od tego czasu stała się oficjalną dzielnicą Helsinek i jedną z najpopularniejszych atrakcji turystycznych Finlandii, przyciągając około miliona turystów rocznie. W miejscu tym wciąż są widoczne pozostałości jego militarnej przeszłości, w tym przykładowo armata, która stoi na zewnątrz. Lotnisko Kucowe. Zbudowane we wczesnych latach pięćdziesiątych lotnisko Kucowe było militarną bazą lotniczą w południowej Albanii. Gdy albańska wojna domowa ogarnęła kraj w latach dziewięćdziesiątych, obszar wokół bazy stał się główną twierdzą ruchu rebeliantów, który dążył do obalenia rządu. Protestujący zdobyli bazę i wyrządzili w niej duże szkody. Naprawiono ją dopiero dwa lata później. Na początku dwutysięcznego roku lotnisko przeszło gruntowny remont, aby dostosować je do standardów NATO. Wyremontowano nową wieżę kontrolną i zainstalowano oświetlenie na zewnątrz. W ramach działań modernizacyjnych rząd Albanii ogłosił w dwa tysiące czwartym roku, że zezłomuje osiemdziesiąt przestarzałych samolotów, które w ramach tego procesu składował w bazie. Dwa lata temu NATO ogłosiło plany przeznaczenia ponad pięćdziesięciu siedmiu milionów dolarów na dalszą modernizację bazy.
Organizacja wyjaśniła w oświadczeniu, że zasponsoruje projekt w celu podniesienia wizerunku Albanii jako wiarygodnego państwa członkowskiego i ułatwienia przyszłych operacji związanych z lotnictwem. Prezydent kraju, Ilir Meta, powiedział, że Albania jest gotowa na przyjęcie większej odpowiedzialności na rzecz pokoju i bezpieczeństwa w regionie. Na początku tego roku prasa ujawniła, że amerykańscy żołnierze zjawili się w tym miejscu z okazji corocznego programu skrywającego się pod nazwą Defender dwadzieścia jeden, który przygotowuje wojska do gotowości operacyjnej i współpracy z innymi siłami zbrojnymi z ponad dwudziestu krajów. Oprócz zapewnienia miejsc pracy lokalnej społeczności, wydarzenie to pomogło wzmocnić nowoczesny wizerunek bazy jako tętniącego życiem centrum wojskowego. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!